Widzimy Cię właśnie też u Magdy Pieczonki. A jakie są Wasze relacje na co dzień właśnie z Atą? Twoim klientem właśnie jest Marcin Dubiel. Jakim typem klienta jest Marcin? Nie za bardzo zmienia.
Marcin jest tym typem klienta, który...
Co ty mi zrobiłeś? Halo, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj mamy czwartek i już jutro wybieramy się do Krakowa na galę High League. Jak wiecie, gala odbywa się w sobotę, ale też jutro jest ceremonia ważenia, tam chcemy nagrać parę wywiadów. Mam nadzieję, że coś z tego nam wyjdzie i za chwilę też zobaczycie to na kanale. Teraz jesteśmy u Postka, bo tak jak przed poprzednią galą przyjechałem zafarbować włosy, znowu zrobiliśmy głosowanie na moim Instagramie. Wybraliście kolor niebieski, czyli dokładnie ten sam co ostatnio. Chyba że Postek tutaj coś innego jeszcze mi zaproponuje, zobaczymy. A przy okazji mam dla Postka parę pytań. Idziemy do środka. Halo, halo. Dzień dobry.
O, hej!
Siemaneczko. Co tam czytasz?
Całkiem przypadkiem czytam gazetkę ze sobą.
O, patrzcie się, jaki piękny, patrzcie się, jaki piękny.
Tak to ja.
Dobra, nie ma czasu, idziemy.
<laughs> Dobra.
Idziemy się farbować. Chodź. Mam dla ciebie parę pytań, więc zobaczymy, co tu będziesz odpowiadał.
Siadaj sobie.
Dziękuję, dziękuję. Dobrze, Postek tutaj przygotowuje mieszankę, która jest potrzebna do farbowania moich włosów.
Dokładnie, magiczną miksturę.
Mam nadzieję, że wyjdą tak fajne jak zawsze. A w międzyczasie, Postek, jak to robisz, to ja mam dla Ciebie pierwsze pytanie. Z Twoich usług korzysta bardzo dużo różnych gwiazd.
Niemożliwe.
No naprawdę, tak słyszałem i widziałem tej parę i też ja tu przychodzę, więc no wszystko się zgadza.
<laughs>
<laughs> Są to gwiazdy zarówno ze świata właśnie internetu, jak i telewizji. Kiedy przyszedł ten moment, że stałeś się takim właśnie znanym stylistą, fryzjerem gwiazd? Jak to się zaczęło?
Zawsze byłem znany.
Od zawsze byłeś znany.
Zawsze byłem znany, halo.
Jaki on jest skromny, moi drodzy, nie?
I skromny, dokładnie.
<laughs>
<laughs> No jak miałem 19 lat, to już do mnie przychodziły.
Tak?
No, ale wtedy te gwiazdy, które teraz już nie są gwiazdami, bo są już za stare.
A, okej, <laughs> okej.
<laughs>
Ale właśnie to się wiązało z czymś, jakimś, nie wiem, twoim występem w telewizji, od tego się zaczęło, czy...
Nie, ja od razu pracowałem w fajnym miejscu, gdzie przychodziło dużo gwiazd i tak wiesz, jakoś od razu zacząłem robić sesje zdjęciowe, pierdoły i takie inne tam pokazy. Tak, spontanicznie, szybko wszystko, łatwo przyszło.
To się zaczęło, tak?
Łatwo przyszło.
Oby łatwo nie poszło.
Dokładnie.
<laughs> Która właśnie z takich tych znanych osób jest takim twoim właśnie ulubionym klientem?
Żeby tylko nie poszło.
Masz kogoś takiego?
A to mam dużo takich klientek, większość takich klientów mam, że fajnie, że przychodzi. Nie mam takich klientów, którzy nie cieszę się na ich widok. Znaczy jak się nie cieszę, to ich nie widzę później. No, nie mam dla nich terminów.
Czyli przychodzą tylko raz, już więcej nie przychodzą.
Tak, nie mam później dla nich terminów. <laughs>
Okej, jest to jakieś rozwiązanie. Czyli zdarzały się jakieś takie osoby, które gdzieś tam ci troszkę zaszły za skórę, to jakimś swoim zachowaniem, czy...
No zdarza się, ale to rzadko, bardzo rzadko.
No Postek jest taką pozytywną osobą, więc chyba też przyciąga samych pozytywnych wariatów, więc...
Dobra, chodźcie, idziemy tam.
Dobra. Dobrze, rozpoczynasz tutaj farbowanko, a w międzyczasie moje kolejne pytanie.
Mhm.
Często widzimy Cię właśnie też u Magdy Pieczonki na kanale.
Kto to?
Nie znasz?
<laughs> Nie.
Twoja koleżanka podobno.
<laughs> <laughs> Nie znam typa.
<laughs> A, okej, no to kolejne pytanie. <laughs>
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Nie no właśnie, często widujemy się na kanale, gdy wspólnie gdzieś tam przeprowadzacie jakieś metamorfozy, jakichś tam różnych gwiazd, celebrytów, influencerów. Jak zaczęła się właśnie wasza współpraca?
O Jezu, nasza współpraca to się zaczęła chyba z 10 lat temu. Na początku poznaliśmy się na sesjach zdjęciowych i jakoś tak dobrze nam się współpracowało. Zaczęliśmy robić właśnie te nagrania, te filmiki na YouTube i tak jakoś poszło.
Okej, no i też Magda ma naprzeciwko ciebie, naprzeciwko twojego salonu też studio, tak?
No tak, daleko nie ma. Drzwi obok.
Okej. I to też było jakieś zaplanowane działanie, żeście mieli do siebie blisko, czy to też całkiem przypadkowo?
Znaczy nie. Znaczy, no, mieliśmy wszystko razem na początku w tym jednym miejscu, ale gdy przyszła pandemia, zwolnił się lokal naprzeciwko, więc przeniosła się tam Pieczonka, bo ona na początku była w tym pomieszczeniu, właśnie w tym.
Aha, okej. Czy nie dlatego, że nie mogliście ze sobą wytrzymać?
A ja w tamtym. Nie, nie, nie.
<laughs>
Po prostu potrzebowaliśmy jej więcej miejsca, a zawsze im więcej, tym lepiej.
No tak, więcej miejsca, więcej klientów, więcej kasy. Wszystko się zgadza.
Tak.
I większe opłaty.
I większe, dokładnie, większe opłaty.
<laughs> Dużo osób też ciekawiło, czy Ata to twoja siostra?
To moja siostra bliźniaczka.
Bliźniaczka?
No.
Ale tak serio, serio?
Nie, no żartuję.
A, <laughs> myślałem, że serio.
<laughs> Ale ona ma urodziny w moje imieniny, więc obchodzimy je razem.
A no to prawie jak bliźniaczka.
No i jeszcze ja mam później, 2 dni później urodziny, więc mamy wszystko w jednym terminie. Więc obchodzimy urodziny razem.
No to można powiedzieć, że bliźniaczka.
Tylko jest różnica między nami 4 lata, ale tak to bliźniaczka.
Ata właśnie zasłynęła między innymi dzięki udziale w programie Hotel Paradise. I tutaj też było właśnie dużo pytań o to, czy ty byś nie chciał wziąć udziału w jakimś takim reality show, czy kiedyś się na tym nie zastanawiałeś.
Jezu, no pewnie, że tak.
No to czemu? Gdzieś...
Chodziłem na castingi, ale wszędzie jestem za stary.
Poważnie?
<laughs> No.
A na jakie castingi chodziłeś do jakich programów?
O Jezu, do tych, co teraz lecą w telewizji.
Czyli też typu właśnie ten Love Island, Hotel Paradise, tak?
Dokładnie. Mhm.
Jakiś tam nie Idol czy X Factor.
No nie no, raczej nie.
<laughs> Może jakaś próbka tutaj, wiesz, coś zaśpiewasz, zanucisz.
<laughs> No ale z chęcią bym poszedł do takiego programu. Tam się można wygłupiać i jest fajnie.
Czyli tam miałbyś 100% to, co robisz na co dzień w życiu, nie?
Dokładnie.
<laughs> Jeszcze by ci za to płacili.
<laughs>
Nie <laughs> wiem, chyba by płacili, nie wiem, czy tam płacą w takich programach.
Tu mi też płacą za wygłupianie się.
No, w sumie.
Tylko żeby potem wyszło coś ładnego z tego.
No u ciebie chyba nie ma tak, żeby nie wyszło coś nieładnego, nie?
Zobaczymy, może będzie pierwszy raz taki.
Dzisiaj będzie kurczaczek. A jakie są wasze relacje na co dzień właśnie z Atą?
Z Atą bardzo dobre. Mieszkamy razem, znaczy już nie mieszkamy, Ata wyprowadziła, mieszkamy w tym samym bloku, ona mieszka na 5. piętrze, ja mieszkam na pierwszym. Tak się nie mogła wynieść ode mnie, że się przeniosła tylko parę pięter w górę.
Okej, czy nie możecie bez siebie żyć, tak?
Tak.
Tak jesteście związani.
No to prawda.
Też często jak tutaj właśnie przychodzę, to Ata jest tutaj często cię w salonie. Czy macie właśnie tak jak, nie wiem, on ci tutaj pomaga, czy...
Pomaga mi, tak, pomaga mi. Oprócz tego ma część z paznokciami, która jest jej i ona się nią zajmuje.
A, czy Ata robi też paznokcie, czy jakby ma kogoś od...
Nie, ona ma po prostu część.
A, okej.
Część od paznokci.
Czyli ma od tego ludzi.
Dokładnie.
<laughs> Dużo osób też pytało o to, jaki jest taki najgorszy typ klienta.
Najgorszy typ klienta to jest taki, co jest niezdecydowany, co sam nie wie, co chce, chce zmianę, ale żeby nic nie zmienić. To jest najgorsze, bo wtedy się najlepiej nic nie robić, bo cokolwiek się nie zrobi, będzie źle.
Okej, czyli jakby chcę przyciąć włosy, ale nie za krótko, minimalnie, końcówki, tak?
Tak, chcę przyciąć włosy tak, żeby ich nie przycinać.
Chcę zafarbować, ale na ten sam kolor, co ma teraz.
Dokładnie, ale żeby to była zmiana. To jest taki najgorszy typ klienta.
A zdarzyło Ci się właśnie kiedyś taki klient, który, nie wiem, wyszedł z salonu, tutaj mówi, że wszystko jest ok, fajnie, w porządku, a potem gdzieś tam właśnie, nie wiem, do Ciebie pisał, albo jakieś opinie smarował, albo gdzieś tam dzwonił.
Nie, do mnie nie pisał. Raz było tak później, że słyszałem, że gada na mnie, więc więcej nie przyjąłem.
A, okej, że po prostu gdzieś tam na mieście usłyszeli, że na Ciebie gada, tak?
Tak. Ale pamiętam, że dzwoniła, potem dzwoniła i pisała do mnie, przepraszała mnie, żeby wrócić.
Czyli jednak. Ja mówię same dobre rzeczy na mieście o Postku, więc <laughs> dlatego jeszcze przychodzę.
Dokładnie, dlatego przychodzi.
Dobrze, teraz mamy zmywanko, to przy okazji zmywanka kolejne pytanie.
Poczekaj, jeszcze nie zmywanko, nałożę ci jeszcze na 5 minut, ale możesz gadać.
A, okej, no to <laughs> tak czy siak mogę sobie pogadać z tobą. Czym zajmujesz tak się poza fryzjerstwem? Masz jakieś hobby, nie wiem, jazda konno albo jakieś sporty ekstremalne może?
Kurde, ja w wolnym czasie tylko pracuję.
Albo śpisz.
<laughs> Albo śpię, tak. Moim hobby jest spanie. Bardzo lubię spać. Śpię 16 godzin dziennie, jest świetnie.
A jak nie śpię, to pracuję.
A jak nie śpię, to pracuję.
No tak poważnie, masz coś takiego, czy nie?
Chodzę jeszcze na siłownię w wolnym czasie, jak mam, no. Albo chodzę na zakupy.
Albo chodzisz na zakupy.
<laughs> Jest jakie mam puste życie.
<laughs> Moim hobby są zakupy, spanie i praca.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
<laughs> A robiłeś jakieś ekstremalne rzeczy, typu nie wiem, właśnie skok na bungee, skok ze spadochronem.
Nie, ale zawsze chciałem.
Tak?
Jezu, strasznie.
Dobra, też wiem, gdzie cię kiedyś zabiorę w kolejnym odcinku.
Tylko nie wiem, czy mogę, bo mam nadciśnienie. Boję się, że jak spadnę, to dostanę wylewu.
To może jednak cię nie zabiorę, <laughs> albo przedtem cię dobrze ubezpieczymy.
Jestem ubezpieczony dobrze, na szczęście.
Tak? O, no to jestem spokojniejszy w takim razie. Często widzowie widzieli, czy to u Marcina, czy u Ciebie na Instagramie, że też twoim klientem właśnie jest Marcin Dubiel.
Kto to? Nie znam gościa.
Taki znany influencer, nie znasz? I widzowie też właśnie pytali, jakim typem klienta jest Marcin. Bo często właśnie ma też, widzimy problem z tymi włosami, że on niby też chce coś zmienić, coś tam się nie za bardzo zmienia.
Właśnie, Marcin jest tym typem klienta, który chce coś, ale nie wie co.
Czyli masz z nim problem ogólnie, tak?
Nie, nie mam z nim problemu, jest super.
Bo nie musisz dużo pracować przy nim.
Nie, bo na szczęście zgadza się na wszystko, co mu ten zrobię, więc jest okej.
A, no to w sumie tak jak ja. Ja też, moi drodzy, mieliśmy robić inny kolor, będzie inny. Zobaczycie potem jaki.
Będzie sinokoperkowy róż.
Sinokoperkowy róż.
Nic się nie piecze?
Nie.
To dobrze.
Przyspieszone święta wielkanocne.
Dokładnie.
Myślałem o czerwonych, ale wyprostować się, żebyś miał jakoś wygodniej?
Nie, jest świetnie.
To nie ja.
<laughs> Ja też nie.
<laughs>
Czas na efekt końcowy. Uwaga.
Co ty mi zrobiłeś?
Ups.
Chociaż w sumie. Widzowie, dajcie znać, czy zapuszczać włosy, czy nie. Ej, w sumie tak...
Nie ma takiej tragedii.
Ej, nie serio, no tak to nie było źle. Piszcie od 1 do 10, dodajecie <laughs> w długich włosach.
Co tak dużo mówisz? Daj mi.
Okej, Postuś, tutaj fryzura już się kończy. Ja mam do Ciebie ostatnie pytanie od widzów.
Mhm.
Dlaczego nazwałeś swoje studia akurat Fabryka Lalek?
No bo cały czas robię tylko lalki.
Cały lalki.
Lalki, Keny, lalki, Keny, te sprawy, wiesz jak jest, nie?
Okej, a skąd właśnie ten pomysł na tę nazwę? Właśnie tak wziął, tak się mówisz sobie, o, dobra, robię fajne tej dziewczyny, to nazwę Fabryka Lalek.
Jakoś tak mi się, wiesz, siedziałem w pracy i miałem tak dużo natłok ludzi, że mówię, jest jak w fabryce. Mówię, i te lalki cały czas robię i te lalki, wiesz, i wyszła fabryka lalek.
A, okej, dobra, fajne. Efekt finalny.
Już prawie gotowy. Spoko?
No, właśnie całkiem inaczej. Ja tak grzywkę raczej tak robię, tak wiesz, na bok, a tak na górę też spoko, jak jest krótsza.
To by było na tyle, proszę pana.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Jemy.
Dziękujemy.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Miał być niebieski, wyszedł fioletowy, mam nadzieję, że się podoba. Mi się podoba, w sumie jest spoko.
Nie masz wyboru.
Aczkolwiek nie wiem, czy nie jestem bardziej za tym niebieskim jak wtedy, no.
To za tydzień ci zrobimy niebieski.
Czyli za tydzień znowu poprawa. No dobrze, po prostu dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Widzimy się pewnie za tydzień na poprawkach. Także wpadajcie, oczywiście tutaj macie podanego postka Instagrama, na dole macie też link. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. Mam dla Ciebie tutaj też pamiątkową statuetkę dla każdego gościa mojego programu, który brał udział w jakimś wywiadzie.
Ja dziękuję. O matko!
Uwaga, 3, 2, 1.
Już... Aaaa!
Proszę bardzo, to dla Ciebie.
Ale super mam statuetkę. Aaaa!
Wymyśliłem nożyczki, stwierdziłem, tak najbardziej mi się kojarzyły z fryzjerstwem.
Super, dziękuję.
Więc mam nadzieję, że Ci się podoba. Dziękuję raz jeszcze i do szybkiego zobaczenia.
Dzięki wielkie.